Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o konferencji, na którą jadę, to jest Gdynia. Speak in UX nazywa się ten event. Ja ogólnie na konferencjach swego czasu jeździłem bardzo dużo, zwiedziłem mnóstwo mniej lub bardziej reprezentatywnych miejsc. Kilkakrotnie byłem na Internet Beta, byłem na Design Ways, wielokrotnie na Mobile Trends Conference i to w różnych odmianach, i tej e-commerce'owej, i tej mobilnej. Nawet dostaliśmy nagrodę na Mobile Trends Awards od Yardisa. Byłem też na UX Poland, na którym bardzo chciałem być, i na jednej z lepszych konferencji, na której byłem dwukrotnie, TXB Conference w Poznaniu. I przyszedł taki moment, czas przeciążenia, przesilenia jakiegoś, gdzie stwierdziłem, że jeżdżenie po tych konferencjach nie do końca jest fajne. No to wiecie, zawsze jest wysiłek, to musisz się przygotować, zostawić rodzinę, wyjechać, przejechać, najczęściej w moim przypadku to jest kilkaset kilometrów do Rzeszowa, to jest pół dnia. Ciężko się rozmawia z organizatorami o płatnościach. No w każdym bądź razie stwierdziłem, że <clears throat> trzeba na chwilę przypauzować, trzeba na chwilę dać sobie spokój z konferencjami, mimo że ten dreszczyk, który na tych konferencjach jest, jest mega uzależniający. To jest ten poziom i wyrzut dopaminy, który powoduje, że chcesz wracać w takie miejsca, że chcesz wyjść na tą scenę. Można powiedzieć, że ma się, że tak powiem, parcie na szkło. Tym bardziej, że ja bardzo lubię przekazywać wiedzę, bardzo lubię mówić o narzędziach, z którymi pracuję, bo to jest moja główna cecha, że te moje prezentacje są mocno operacyjne, mocno narzędziowe. Trafiają raz na mniej, raz na bardziej podatny grunt, raz lepiej dobiorę temat, raz gorzej. Natomiast no, <clears throat> bywałem, jeździłem na tych konferencjach, było spoko. No i po tym roku stwierdziłem, że może łatwo byłoby spróbować czegoś nowego. No i padło na Speak in UX w Gdyni. No i tym razem w dość nietypowej roli, bo przyjeżdżam do Gdyni, w której jeszcze w ogóle nie byłem jako prelegent, z warsztatem <clears throat> Business Discovery w praktyce. I tutaj podczas tego warsztatu zrobię Wam intensywne szkolenie, które wprowadzi Was, uczestników, w warsztatową metodę analizy biznesowej. No i będziemy pracować na rzeczywistym case'ie firmy działającej w obszarze energii.
Ten warsztat będzie miał różne etapy. Oczywiście nie obędzie się bez warstwy jakiejś tam prezentacji, żeby wprowadzić Was w narzędzie, żeby skupić na case'ie i na konkretnych elementach. Będzie też trochę pracy praktycznej. Po tym metodzie, po zapewnieniu tego kontekstu spróbujemy przepracować w grupach kawałek gotowego scenariusza, żebyście zrozumieli, jak ważne są różne punkty widzenia i jak szybko można taki warsztat przeprowadzić i jak go samodzielnie stosować w praktyce. Oczywiście warto tutaj też wspomnieć, to kolejny etap teoretyczny, że będziemy też myśleć o tym, jak przygotować raport z takiego warsztatu, na co zwrócić uwagę dla różnego poziomu interesariuszy. Na poziomie operacyjnym to będzie jeden rodzaj raportu, na poziomie executive, poziomu C dla menadżerów, na ta szczegółowość raportu musi być mniejsza. Będziemy pracować na Miro, także zabierzcie komputery. Przejdziemy przez metodę dot votingu, który pozwoli zidentyfikować kluczowe problemy. No i oczywiście będzie czas na dyskusję, wymianę doświadczeń, argumentowanie różnych ciekawych rzeczy. Dlaczego warsztat Product Discovery czy Business Discovery? Ponieważ uważam, że jest to narzędzie, które w skillsecie projektanta UX, Product Managera jest zbyt mało wykorzystywane. Ja zawsze staram się mówić, że dobry projektant nie realizuje swoich pomysłów, tylko zbiera informacje od organizacji, od wszystkich interesariuszy i odpowiednią wiedzą i warsztatem grupuje te informacje, określa ich wagę w sposób warsztatowy i wyciąga to, co najlepsze. Czyli najlepsze pomysły to są takie, które wypracuje grupa warsztatowa. Oczywiście, jeżeli chodzi o warsztaty, to to jest osobna historia, czy robić, czy nie robić, czy to jest dużo czasu, czy to jest mało czasu. Całodniowe warsztaty to jest dużo czasu, zresztą one nie przynoszą z reguły dobrego efektu, bo ludzie już po kilku godzinach są zmęczeni. Natomiast w czasach online'owych, w czasach Miro czy FigJama można to robić, dzieląc to na odpowiednie chaptery czy kroki milowe i robić to w miarę zwinnie i zająć się wyciąganiem wniosków w określony sposób. Oczywiście tutaj jest kolejna gwiazdka, bo co jeżeli dany wniosek nie jest po myśli decydentów lub strategii biznesowej, no ale tutaj ścieramy się z tematem pewnej kultury i pracy w organizacji, więc tak Tak to wygląda. To, na co chciałbym zwrócić też uwagę podczas tego warsztatu, to to, że będziemy też pracować i uwzględniać obszar metryk w myśl zasady Data Driven Design czy Growth Design, jakkolwiek to sobie nazwiecie. Warto już na poziomie, na etapie Business Discovery, gdzie wyciągamy informacje dotyczące biznesu czy produktu od ludzi, którzy są w ten produkt i biznes zaangażowani, warto ich pytać, co by chcieli mierzyć i warto też dodawać karteczki, co my byśmy chcieli mierzyć. I to jest taka macierz wstęp do analityki 360. Zapraszam Was serdecznie na ten warsztat. To jest 29 października, więc to już jest w przyszłym tygodniu. Ja oczywiście na ostatnią chwilę wszystko nagrywam. Z tego, co widzę, miejsc już nie ma. Wyprzedane, niedostępne. Pierwsza tura, druga tura. Z tego, co widzę na Evenea. Natomiast pewnie jak przyjdziecie, może się uda Wam dostać. Zapraszam serdecznie. Jeżeli jesteś zapisany na te warsztaty, zapisana, to możesz do mnie napisać i zadać jakieś pytania, wątpliwości, które Cię nurtują. Ja bardzo chętnie na wszystko odpowiem, a wręcz może te ciekawsze wątki uwzględnię podczas warsztatu. Do zobaczenia i wszystkiego dobrego.